Kolejny zapach, który postanowiłem nie rozpakowywać, bo udało mi się w Sephorze na prośbę. Miałem wrażenie, że już kiedyś, w sensie, że mieli ją w Sephorze wystawioną jako tester, ale zniknął z półek. Zamówiłem na Notino, bo miałem zamiar rozpakować i popsikać, ale pomyślałem sobie, ej, po co mam tracić kasę za rozpakowanie i za użycie na przykład 1% zapachu, żeby potem mi potrącili z 30-40 zł. Jak znalazłem, poprosiłem w Sephorze, żeby poszli, poszukali. Mieli to w szufladzie, ale nie w tej głównej, tylko w takiej bocznej. Wrzucone testery Alien Man, Alien Man Fusion, który mamy, zaraz Wam pokażę tester, oraz Alien A-Man Ultimate. Sorry, nie, to się nie nazywa Alien. Mugler A-Man Ultimate. Tak się nazywa ten. Zaraz wrócę. Odpaliłem tylko Parfumo, będę Wam dyktował. Tu jest Fusion, tu jest Alien, to jest Alien, Alien Man, Alien Man Fusion i czekajcie. I tutaj jest, nie, sorry, to nie ten. I tutaj jest U jak Ultimate Amen. Wrażenia. Wrażenia są następujące. Słuchajcie. Najpierw opiszę Aliena Man. Alien Man jest niespecyficznym zapachem. Jeżeli lubisz niuanse korzenne, drzewne, czy tam bardziej przyprawowo-drzewne, to jest spicy woody, czyli korzenno-przyprawowe, tak, drzewne. Chyba korzenne się mówi. I patrz teraz, możesz dorwać Aliena za 209 zł. Wszędzie jest tu napisane. Bardzo, w sensie ten napis mega mi się kojarzy z tym, no, obcym. Chyba sobie dzisiaj obejrzę obcego. Ósmy pasażer Nostromo. Tu mam. Jak on pachnie? Jeżeli lubisz właśnie te klimaty, korzenne, drzewne, słodkie, skórzane, to ten ci wpadnie w gust. Często już teraz jest problem z dorwaniem próbki, więc musisz zaufać mojemu nosowi. Słuchajcie, on nie jest typowym zapachem. Na pewno mógłby być intrygujący dla kogoś. To wszystko przez ten osmantus, drzewo kaszmirowe.
Paproć i skórę. Bo dill po angielsku to jest chyba paproć. Skąd ma nuty słodkości? Nie wiem, czy to nie jest kwestia tego białego bursztynu, white amber, biały bursztyn, osmanthus, beechwood. Coś odpowiada za ten delikatny w tle zapach słodkości. On jest fajny. Co prawda ja lubię zapachy, o, wiecie, rześkie lubię, to fakt. Ale oprócz zapachów rześkich, niedawno polubiłem zapachy korzenne, drzewne. Z racji tego, że właśnie korzenno-drzewny jest Bulgari Man in Black, London Burberry, 007 in 7 od Jamesa Bonda, 0077, czekajcie, wpiszę aż. O, właśnie ostatnio testuję 0077, a tamten jest słodki, syntetyczny, drzewny, korzenny. Zauważyłem, że trochę wpadają mi w nos te nuty. Alien nie do końca mi przypasował z racji tego, że on idzie mocno w kierunku tego osmantusa ze skórą. Ja czuję przynajmniej skórę tutaj. Nie jest zły, tak jak mówię. Jeżeli lubisz tamte klimaty, to sobie bez problemu kup za 209 zł, czy tam 202, 219. Poszukaj na Google. Przypadnie Ci do gustu, bo prawie nikt na ulicy tym nie pachniał. Teraz idę do Fusion. Fusion to jest chyba najgorsza wersja Aliena od Muglera. Mugler Alien Man Fusion. To jest słodki, syntetyczny, ale to bardzo mocno syntetyczny. Nawet nie ma podanego twórcy zapachowego, pewnie dali jakiemuś randomowi zrobić to. Zielona kawa, osmanthus, beechwood, cynamon, imbir, skóra. Co tu czuć? Bardzo mocno czuć tę zieloną kawę, zielone ziarna kawy są takie chyba? Albo to jest ziarno kawy z trawą? No nie wiem. Czuć w nim zieloną kawę, osmanthus i skórę. Skórę czuć mocniej niż w zwykłej wersji Aliena. Fusion ma więcej tej skóry. Jest bardziej, według mnie, nie intrygujący, tylko irytujący. Wkurza mnie Fusion. A tu jest Mugler Amen Ultimate.
Chyba najfajniejszy z tej trójki, którą tu opisywałem, z racji tego, że jest słodki, korzenny. Oprócz tego ma kremowy, drzewny, syntetyczny. Balsam fir, czyli jodła balsamiczna, bergamotka, mochaccino, czyli to jest mokka, tak? W innej stronie może znaleźć, że to jest prażone ziarna kawy z mlekiem oraz cedr. Stworzył go Jacques Huclier. Jacques Huclier. Jacques Huclier. Chyba tak, dobrze przeczytałem. Ten sam Jacques Huclier, który stworzył oryginalnego Amena, który tutaj mam na papierku. Oryginalny Amen jest kozacki, mimo że nienawidzę zapachów słodkich gourmand, to ten Amen Muglera spowodował, że poszedłem w tym kierunku. Nienawidzę na przykład Giorgio Armaniego Stronger With You i innych słodziaków tylko typu Carolina Herrera Bad Boy i te inne, ale ten Amen jest nietypowy, jest ładny. A Amen Ultimate podtrzymuje tą tradycję czegoś fajnego, ładnego. To by było na tyle z tej recenzji. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.